Widziałem, jak patrzysz na moją dziewczynę. Łatwo dla niej stracić głowę. Haha, klasyczny Milo.
Teraz rozumiem, po co mamy w szkole pedagogów.
Siemka! Wczoraj stoczyliśmy naprawdę wyrównaną walkę.
Nie, rzuciłem tobą o matę. Wszyscy się śmiali, a potem popłynęły łzy.
To był tylko pot. Teraz jestem gotów na rewanż.
Dawaj.
Hej! Mamy tu niewielu uczniów z czarnym pasem, więc ja dzisiaj z tobą potrenuję.
Tak, jasne. Zawsze chętnie spuszczam ludziom łomot.
Super. Ale jesteś dobra. Gdzie wcześniej ćwiczyłaś?
E, wie pan, e, na ulicy.
Szacun. Hej, a umiesz zrobić kopnięcie tornado?
Nie, ale umiem zrobić tak. Wygrałam.
Oj, sam prosisz się o guza. Czas na cios!
Zaśmiałbym się, ale bardzo nie chcę zepsuć swojego wizerunku macho. Ha!
<laughs> I proszę, wygrałem!
E, miałeś farta.
Nawet jak nie szukasz guza, to go znajdziesz.
Aha! Ty, ty nie znasz się na karate, więc jak to w ogóle możliwe? O!
Zróbcie hałas! Zróbcie hałas! <laughs>
A!
No cóż, przynajmniej nadal się rusza.
Powiedziałeś, że nie użyjesz supersiły.
Zaskoczył mnie i zrobiłem to odruchowo.
Mm.
Milo, boli cię?
Fizycznie nie. A jak pytasz o psychikę, zaraz się załamię.
Natychmiast go przeproś.
O, o, o! Daj mu chwilę, mistrzu.
Sorki, chciałem... Chwila, teraz jestem mistrzem? W sumie pokonałem najlepszego ucznia, więc powinienem być mistrzem. <laughs>
Co? Nie, ja jestem mistrzem. Kto chce zobaczyć, jak łamię pięć desek?
Jake złamałby dziesięć! Co? To nieprawda, znaczy nie wiem, ale spróbuję. Jak? Wow, co za siłacz! Kto, ja? Nie wiem, kto to powiedział, ale dość już komplementów.
O ile te deski nie ułożyły się w przepraszam, to są fatalne przeprosiny.
Czemu mam przepraszać? Ty używasz mocy dla korzyści cały czas.
To co innego, to Milo. I nie wierzę, że to mówię, ale odkąd lepiej go poznałam, jest dla mnie jak brat. I to fajniejszy, bo nie jest tobą.
Gratuluję. Pokonałeś króla karate. To będzie mój ostatni dzień w dojo.
Co? Nie, Milo!
Opamiętaj się, kobieto! Zawsze będę tu legendą, choć mój duch został złamany, jak te deski, które rozłupał Jake.
Jake, weź coś powiedz!
Życzę powodzenia.
Serio, Jake? Milo, nie poddawaj się.
Sorry, ale utraciłem honor. To żegnajcie.
Co ty sobie myślisz? Wiem, że chcesz zyskać szacunek, ale musiałeś robić to kosztem Milo?
Nie chciałem go zranić, ale hej, przynajmniej ludzie mnie lubią, nie? Tak! Sorry, ale nie zrezygnuję z tego.